Cześć! Dzisiaj chciałbym Wam pokazać, jak nadać mieszkaniu niepowtarzalny charakter przy zastosowaniu tak zwanego efektu betonu. Zapraszam Was do oglądania. Efekt betonu uzyskamy, stosując kolejno po sobie cztery następujące produkty. Preparat gruntujący Novalit GT, niskoalkaliczny tynk modelowany Novalit T, farbę podkładową Akrylatex W w jednej warstwie oraz farbę laserunkową Lazur ZW. Oczywiście wszystko to zachowując odpowiednie przerwy technologiczne. Głównym elementem systemu pozwalającym na odwzorowanie struktury betonu jest modelowana masa tynkarska Permuro, Novalit lub Armasil. O wyborze masy decydują warunki, w jakich wykonujemy efekt betonu, a także zasobność inwestora. My z racji nowego podłoża zdecydowaliśmy się na innowacyjny produkt polikrzemanowy Novalit. Wybraliśmy go, bo może być stosowany we wszystkich rodzajach pomieszczeń, a jego wysoka paroprzepuszczalność poradzi sobie z wilgocią technologiczną znajdującą się w mieszkaniu. Masę nakładamy za pomocą pacy metalowej ze stali nierdzewnej na cienką, równomierną warstwę o grubości około 1 mm. Następnie przykładamy pacę do nałożonej powierzchni i delikatnie ją odciągamy. Uzyskamy w ten sposób tak zwane sopelki, które po chwili ponownie delikatnie wygładzimy tak jednak, aby ich całkowicie nie zniwelować. W miarę jak masa będzie wysychać, jeszcze kilkakrotnie będziemy ją wygładzać, pamiętając, aby na powierzchni zachowały się niewielkie wżery i nierówności. My zdecydowaliśmy się na efekt betonu z wzornika firmy KB o nazwie Grafit. Przy zakupie masy modelowanej otrzymaliśmy wszystkie pozostałe elementy systemu, czyli farbę podkładową Akrylatex W w odpowiednim kolorze, którą nałożymy wałkiem na wymodelowaną i wyschniętą warstwę tynku. Najszybciej możemy to zrobić po 24 godzinach. Elementem, który zwieńczy efekt betonu, będzie nałożenie farby lazurującej Lazur ZW. Jest to produkt na bazie wodnych dyspersji akrylowych, przeznaczony do wykonywania dekoracyjnych, laserunkowych powłok malarskich wewnątrz i na zewnątrz budynków, w tym także w systemie ociepleń. Tą farbę, nie w pełni kryjącą, nakładać będziemy wałkiem na uprzednio wykonaną i wyschniętą warstwę farby Akrylatex W. Bezzwłocznie przecierając całą powierzchnię specjalną gąbką. Zaletą farby lazur i całego systemu jest możliwość nieograniczonego kształtowania indywidualnego wystroju, dopasowanego kolorystyką i stylem do konkretnego wnętrza, a wszystko w cenie materiału nie przekraczającej 20 zł za metr kwadratowy. Jesteśmy po skończonej pracy i możecie zobaczyć, że przy wykorzystaniu odpowiednich materiałów i wiedzy osiągnęliśmy bardzo zadowalający rezultat. Powodzenia i do zobaczenia następnym razem.